Czy wiesz, dlaczego marka L G przestała produkować telefony? W ciągu najbliższych kilku sekund dowiesz się, dlaczego ten gigant technologiczny podjął taką decyzję. L G było liderem w innowacjach mobilnych. Pamiętacie L G G Flex z zakrzywionym ekranem? Niestety, mimo wielu innowacji, L G nie mogło konkurować z gigantami jak Apple i Samsung. Sprzedaż spadała z roku na rok. Ostatecznie L G ogłosiło wycofanie się z rynku smartfonów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Firma postanowiła skupić się na bardziej dochodowych sektorach, takich jak sprzęt A G D i technologia pięć G. To strategiczny ruch, który pozwoli L G skoncentrować się na swoich mocnych stronach. Jeśli ta informacja była dla Ciebie ciekawa, daj łapkę w górę. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału.